Pierwsze odczucia są normalne tak naprawdę. Śmieję się z kolegami, że wróciłem z wakacji tak naprawdę półrocznych. No takie są odczucia. Ja doskonale znam tu wszystkich, doskonale znam klub, trenerów, zawodników, więc no, czuję się tutaj jak w domu. Od pierwszego dnia myślę, że nie potrzebuję aklimatyzacji żadnej. Czuję się tak, jakbym po prostu był tutaj cały czas, więc mam nadzieję, że będzie to ponownie bardzo owocny okres. Tego sobie życzę i mam nadzieję, że z drużyną zrobimy coś fajnego.
Tęskniłeś?
Myślę, że tak, przede wszystkim za atmosferą, za tymi ludźmi, bo naprawdę bardzo ciepło wspominam tutaj wszystkich. Bardzo dobrze się tutaj czułem i myślę, że tak będzie nadal.
Jarek, pamiętasz naszego masażystę Kowala?
Jasne, że tak.
Dzisiaj ma urodziny. Życzysz mu jakieś specjalne życzenia?
Tak, życzę mu przede wszystkim najpierw spokojnej podróży, bo jesteśmy jeszcze przed wylotem. Myślę, że jest to bardzo fajny maser i cóż, życzymy mu wszystkiego dobrego. Życzymy mu jak najdłuższej pracy w Rakowie i żeby zwieńczył ten sezon czymś fajnym.
Który obchodzi urodziny?
Piotruś, dużo zdrowia, sukcesów z klubem, jak najwięcej lat z nami i żebyś dotrzymał swoich postanowień noworocznych.
<laughs> Pewnie.
Kowale, wszystkiego najlepszego k twoim urodzeninám, tylko zdrówka.
Authorities in accordance with local data protection law.
Dobra, to daj od nowa, daj od nowa.
Daj od nowa.
Nagrywałeś?
Zobacz, pod presją nie daje rady.
Daj od nowa. Schmidt.
I Kazuyoshi Funaki. Ale poszedł.
Ten, czekaj, jak on ma? Malina.
Nie klikniesz ten ekran, to lepiej wyskakuje, co?
<laughs>
Wyżej.
<laughs> Wyprzedziłem cię, Andrzejku.
Zobacz tu, co się dzieje. Rekord skoczni.
Tak jest!
Ja, 15 rekord mi zabrałeś.
Teraz ty, Igorku? Czy ja?
Ja.
Ja jestem ostatni.
Strój.
Czerwosi.
Psia krew.
Zaraz rekord skoczni? Nie, nie ma szans, ja jestem cienki. Ojejku.
Wylądował. Noty świetne.
Które miejsce?
Czwarte miejsce na 6.
To pięknie.
Jubilata. Jubilata właśnie.
Nie, no weź przestań.
Co?